Witam Państwa. Moje nazwisko Dariusz Lament, jestem przewodniczącym Komisji 696 i przygotowałem dla Państwa instrukcję, w jaki sposób wypełnić wnioski, aby nie było problemów. Oczywiście w ubiegłym roku weszło w życie nowe rozporządzenie Ministra Klimatu i Środowiska z dnia 1 lipca 2022 w sprawie szczegółowych zasad stwierdzania posiadania kwalifikacji. O co chodzi? Chodzi o to, że część komisji egzaminuje według nowego załącznika, czyli załącznika numer 1, a część komisji według załącznika dotychczasowego, czyli według załącznika numer 2. I bardzo często przy wypełnianiu jak gdyby wniosków posługujecie się Państwo starą numeracją, która w rzeczywistości nie odpowiada temu, co było do tej pory. Bo jeżeli zwrócimy na przykład w grupie pierwszej na punkt 10, to mamy pod punktem 10 elektryczną sieć trakcyjną, a dotychczas był to ostatni punkt aparatura kontrolno-pomiarowa. Czyli trzeba jak gdyby zwracać uwagę, co my wypełniamy. Tak? Co my wypełniamy. Pierwsza kwestia, wniosek. Co na tym wniosku widzimy? Oczywiście tych wniosków mamy 6. Jeżeli jest jedynka z E, to jest jedynka eksploatacja, czyli grupa pierwsza eksploatacja. Jeżeli jest D, to jest jedynka, grupa pierwsza dozór. Z dwójką do czynienia mamy w przypadku, gdy mamy do czynienia z kotłami, z turbinami, czyli jest to grupa cieplna oraz grupa trzecia, grupa gazowa. Czyli jeżeli będzie tutaj 3E, to jest grupa trzecia eksploatacja, jeżeli będzie tutaj 3D, to jest grupa trzecia dozór. No i tutaj Państwo widzicie wniosek. Co na tym wniosku mamy wypełnić? Oczywiście każdy wie, jak ma na imię, jak się nazywa, data urodzenia, miejsce urodzenia i PESEL. Oczywiście miejsce zamieszkania i numer telefonu. Następnie wypełniamy zakres, obsługa, konserwacja, remont, montaż, prace kontrolno-pomiarowe. Co jest co? Bo tutaj też powinniśmy to zaznaczyć. Do czego nam to jest potrzebne? Co to jest obsługa? Obsługa to jest nic innego, jak ja coś włączam, wyłączam, przyłączam. Tak? Czyli jeżeli na przykład podaję napięcie, zdejmuję napięcie, to jest obsługa. Podaję wodę do kotła, odcinam wodę, to jest obsługa. Podaję gaz, odcinam gaz, to jest obsługa. Konserwacja jest to wykonywanie czynności porządkowych przy urządzeniach energetycznych, czyli można powiedzieć na przykład wyczyszczenie izolatorów, wymiana filtrów, to są sprawy konserwacyjne. Remont, naprawa, co to jest? Co to jest remont?
Jeżeli mam na przykład nad swoją głową lampę, którą będę wymieniał, to jeżeli do tej oprawy oświetleniowej dociągnięty jest już przewód, a ja będę wymieniał w całości nową oprawę oświetleniową, będzie to remont, tak? Bo w przypadku, gdy musiałbym dociągnąć instalację od nowa, wtedy byłby montaż. Czyli jeżeli instalacja jest i ja coś podmieniam w jednym lub w 100%, to jest to remont. Natomiast gdy będę musiał dociągnąć nową instalację, wtedy mamy do czynienia z montażem. Następna kwestia, prace kontrolno-pomiarowe. I tutaj znów jest dylemat. To są właśnie pomiary. Bo często ludzie interpretują punkt 13 aparatura kontrolno-pomiarowa jako pomiary. Więc co jest co? Oczywiście aparatura kontrolno-pomiarowa w punkcie 13 służy obsłudze do odczytu parametrów pracy. Czyli jeżeli ja jestem na przykład elektrykiem, wchodzę do rozdzielni, widzę napięcie, prąd, częstotliwość, jest to odczyt aparatury kontrolno-pomiarowej. Jeżeli chcę dokonać pomiarów, to muszę wziąć przyrząd pomiarowy w rękę i iść coś pomierzyć, czyli na przykład zmierzyć napięcie, prąd, częstotliwość i inne parametry. I ktoś powie, no dobrze, to jeżeli ja nie mam prac kontrolno-pomiarowych, to ja nie mogę pomierzyć na przykład, jakie jest napięcie w gniazdku? A ja powiem, możesz. I teraz ktoś powie, no to jaka to jest różnica? Ano taka jest różnica, że aparatura kontrolno-pomiarowa, tak jak mówiłem, służy obsłudze do odczytu parametrów pracy, a prace kontrolno-pomiarowe musisz wziąć przyrząd pomiarowy w rękę. I teraz ktoś powie, no dobrze, ale jak ja chcę sobie sam zmierzyć to napięcie do swoich potrzeb, to ja muszę mieć prace kontrolno-pomiarowe? Nie, nie musisz. Więc kiedy muszę mieć te prace kontrolno-pomiarowe? Kiedy ten twój pomiar ma wpływ na zdrowie, życie, mienie innych osób. O czym ja teraz mówię? Chcę pomierzyć na przykład impedancję pętli zwarcia. Jeżeli ja to źle pomierzę, wpiszę na przykład w protokół, to może się coś spalić, może kogoś porazić, czy pomiar wyłączników różnicowo-prądowych. Źle to pomierzę, może ktoś zginąć. W grupie drugiej na przykład zbadam, ile jest tlenu w komorze i wpiszę na przykład 16% i powiem, że jest dobrze. Oj nie. W tym momencie ty musisz mieć prace kontrolno-pomiarowe, czyli jeżeli twoje pomiary mają wpływ na zdrowie, życie innych osób, musisz mieć prace kontrolno-pomiarowe. Tak samo w grupie trzeciej. Jeżeli ktoś robi próby szczelności, to również musi mieć prace kontrolno-pomiarowe, bo w przypadku, gdy była nieszczelność, to później może ktoś na przykład zginąć. Więc prace kontrolno-pomiarowe wówczas, gdy twoje pomiary mają wpływ na zdrowie, życie innych osób. Myślę, że to jest zrozumiałe. Następna sprawa. Zgodnie z nowym rozporządzeniem z tego 1 lipca 2022 trzeba mieć albo szkołę kierunkową, albo zaświadczenie od pracodawcy.
O co tutaj chodzi? Chodzi o to, że w przypadku, gdy na przykład mam grupę pierwszą, chcę podchodzić do egzaminu i jeżeli na przykład kończyłem szkołę o kierunku związanym z elektrycznością, bo to nie musi być typowo elektryk, tak? Może to być na przykład automatyk, może to być programista, może to być na przykład mechatronik. I teraz jeżeli on ma przedmiot elektrotechnika, to kwalifikuje się pod kątem szkoły do podejścia do egzaminu. W przypadku, gdy nie ma takiej szkoły, tak, załóżmy, że no jest na przykład, dajmy na to, ślusarzem i nie miał do czynienia właśnie z takim przedmiotem, a pracuje na przykład w jakimś zakładzie i już ma jakieś tam doświadczenie, to wówczas pracodawca wystawia takie zaświadczenie. Tak? I co na tym zaświadczeniu powinno być? No widzicie, Państwo macie grupę pierwszą, macie grupę drugą i macie grupę trzecią. Jeżeli ktoś naprawdę w rzeczywistości się zna i wie, które punkty ma zaznaczyć, to zaznacza, nie przekreśla je, tylko albo je lekko podkreśla, albo bierze je w kółeczko. Czyli na przykład punkt drugi, siódmy, 11 i 13. W przypadku, gdy masz wątpliwości, bo się na tym nie znasz, bo często jest tak, że wiele osób, no nie oszukujmy się, nie zna, tak, co dany punkt znaczy, to jeżeli masz wątpliwości, a wiesz, że na przykład potrzebne to jest dla grupy pierwszej, to najlepiej nie skreślaj tutaj nic. Jeżeli jest nieskreślone nic, to my wtedy jak gdyby po rozmowie z uczestnikiem, czyli z osobą egzaminowaną, uzgodnimy te punkty. Czyli jeżeli się orientujesz, jesteś pewny, że te punkty mają być takie, możesz sobie pozaznaczać kółko. Jeżeli masz wątpliwości, nie zaznaczaj lepiej tutaj nic. Następna sprawa, grupa druga, grupa trzecia, no to wiadomo, że grupa pierwsza dotyczy elektryczności, grupa druga dotyczy ciepła, grupa trzecia dotyczy gazu. Jeżeli ktoś będzie podchodził tylko do grupy pierwszej, no to w tym momencie zaznacza sobie tylko grupę pierwszą, drugą i trzecią grupę przekreśla. Jeżeli ktoś będzie zdawał z grupy drugiej i pierwszej, no to grupa pierwsza, druga na jednym zaświadczeniu, tak? Jeżeli ktoś wszystkie trzy grupy zdaje, no to na jednym zaświadczeniu grupa pierwsza, druga i trzecia, podpis i pieczątka pracodawcy. Następną kwestię, którą chciałem omówić, to to, iż według nowego załącznika punkty się nie pokrywają. O czym tutaj chcę powiedzieć? Zwróćcie Państwo uwagę, tu na razie urządzenia prądotwórcze i urządzenia prądotwórcze. Stary załącznik, nowy załącznik się zgadza, ale już od punktu trzeciego, powyżej 1 kV, tu mieliśmy tylko jedno, ale tu już mamy punkt od 1 do 30, od 30 do 110 i tak dalej, czyli już te punkty się rozjechały. Pod punktem szóstym mamy zespoły prądotwórcze, a w starym zaświadczeniu mieliśmy pod czwórką, tak? Na starym zaświadczeniu punkt 10 mieliśmy aparatura kontrolno-pomiarowa, a tu mamy sieć trakcyjną. Dlatego następny załącznik Jest tutaj pokazany, tak na tym załączniku jest pokazane, który punkt czemu odpowiada. Tu mamy jak gdyby stare, tak, z boku, a tutaj mamy nowy załącznik. I teraz, jeżeli ktoś na przykład chciał, na przykład w starym zaświadczeniu, załóżmy, że miał punkt czwarty, agregaty prądotwórcze, tak, no to widzicie Państwo, że one są teraz pod punktem szóstym, czyli tutaj mamy stare, tak, tutaj mamy nowe, czyli w starym zaświadczeniu, jeżeli na przykład ktoś miał aparaturę kontrolno-pomiarową, no to tutaj automatycznie też musi mieć tą aparaturę kontrolno-pomiarową. I proszę zwrócić jeszcze uwagę na to, proszę Państwa, że w przypadku, gdy zaznaczacie, tak ja bardzo często to powtarzam, w przypadku, gdy zaznaczacie obsługę, musicie mieć aparaturę kontrolno-pomiarową, bo nie może mieć obsługa, żeby nie miała aparatury kontrolno-pomiarowej, bo jeżeli ja jestem na obsłudze, to ja muszę odczytywać parametry urządzeń, czyli jeżeli ja wchodzę do rozdzielni i odczytuję aparaturę kontrolną, bo jak sobie wyobrażacie elektryka, który jest na obsłudze, żeby nie mógł odczytywać aparatury, więc ta aparatura, jeżeli ktoś zaznacza obsługę, z automatu powinna być zaznaczona, czyli punkt 13 z automatu jest zaznaczony w grupie pierwszej, tak samo jak w grupie drugiej punkt 21, jeżeli ktoś ma obsługę, jest z automatu i tak samo w grupie trzeciej, w grupie gazowej punkt 10. I teraz, tak jak powiedziałem, proszę zwrócić sobie uwagę, jeżeli ktoś na przykład w starym zaświadczeniu ma na przykład punkt 5 urządzenia elektrotermiczne, no to tutaj widzicie, jest to punkt 7. Czyli chyba to jest bardzo proste, żeby to wytłumaczyć. Jedyną rzecz, na którą chciałem tutaj zwrócić uwagę, to zwróćcie Państwo na punkt 12. Urządzenia umożliwiające magazynowanie energii. Proszę tego punktu nie zaznaczać, gdyż na tą chwilę, jak gdyby URE się do tego nie odniosło, czy można ten punkt przyznawać, czy nie. Dlatego na razie punktu 12 w grupie pierwszej elektrycznej nie zaznaczamy. Następna kwestia, grupa druga. Grupa druga to samo. Tutaj macie Państwo starą numerację, czyli do dziesiątki. Tutaj macie odpowiednik po nowemu. Tak? Czyli jeżeli na przykład teraz widzicie, przedtem pod punktem pierwszym były kotły, a teraz te kotły są podzielone na 3. Sieci podzielone są na 2. Turbiny podzielone są aż na 4. Kiedyś były turbiny jedne, teraz są już podzielone na 4. I tak dalej, i tak dalej. Sprężarki i wszystko. I tak samo w punkcie 20 tego punktu, tak samo jak tam punktu 12 w grupie pierwszej, tak i w grupie drugiej punktu 20 również nie zaznaczamy. Pozostałe proszę bardzo.
Grupa trzecia to jest jedyna grupa, która się jak gdyby nie zmieniła, czyli grupa pierwsza, przepraszam, punkt pierwszy odpowiada punktu pierwszemu, tak? Drugi drugiemu, trzeci trzeciemu i tak dalej, i tak dalej. Czyli jeżeli ktoś ma taką punktację na starych zaświadczeniach, może mieć również taką samą na nowych zaświadczeniach. Czyli tutaj się jak gdyby nic nie zmieniło. Następną rzecz, o której chciałbym powiedzieć, to jest kwestia odszukania prac kontrolno-pomiarowych w tych zaświadczeniach. Powiedziałem, prace kontrolno-pomiarowe są na drugiej stronie w książeczce w tym miejscu. Nie punkt 13, tylko w tym miejscu prace kontrolno-pomiarowe, czyli na drugiej stronie pod nazwiskiem. I ostatnia kwestia. Eksploatacja czy dozór? Komu jest potrzebna eksploatacja, komu jest potrzebny dozór? Eksploatacja jest potrzebna osobom, które wykonują bezpośrednio czynności przy urządzeniach energetycznych. Czyli jeżeli coś włączam, wyłączam, przyłączam, to są sprawy eksploatacyjne. Dozór? Dozór jest potrzebny w dwóch przypadkach. W pierwszym przypadku, kiedy masz pod sobą ludzi i w drugim przypadku, kiedy masz pod sobą urządzenia. W przypadku, gdy masz tylko urządzenia pod sobą, możesz mieć dozór. Ale w przypadku, gdy masz ludzi jeszcze pod sobą, musisz mieć i eksploatację, i dozór. Samym dozorem nie możesz wydawać pracownikowi poleceń. Musisz mieć i eksploatację, i dozór. Tak? I teraz ktoś powie, a jak ja mam firmę jednoosobową, czy ja muszę mieć eksploatację i dozór, czy wystarczy mi sama eksploatacja? Oczywiście, że wystarczyłaby Ci sama eksploatacja, ale gdy na przykład będziesz elektrykiem, zrobiłeś instalację i chcesz się podpisać na protokole pomiarowym, to na protokole pomiarowym musi się podpisać osoba i z eksploatacją, i z dozorem. Dlatego robimy i eksploatację, i dozór, żeby być osobą kompletną. Bo jeżeli masz i eksploatację, i dozór, to możesz zrobić z eksploatacją, możesz zrobić instalację i ją pomierzyć, natomiast z dozorem możesz się pod nią podpisać. Myślę, że wyjaśniłem Państwu wiele tutaj jak gdyby zagadnień. W przypadku, gdybyście Państwo mieli jeszcze jakieś wątpliwości, tak, możecie dzwonić. Tutaj jest mój numer telefonu. Myślę, że jest to zrozumiałe, ale gdyby miał ktoś jakieś wątpliwości, można jeszcze zadzwonić i ewentualnie dopytać. Dziękuję za uwagę.